Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj odpowiadam na pytanie związane z konkursem na Facebooku Wróżka Kryptuszka, organizowanym przez Polski Instytut Kryptowalut. A pytanie brzmi: czy kurs Bitcoina w dniu 13 września 2022 roku o godzinie 18 będzie powyżej 23 tysięcy dolarów czy poniżej? Ja tylko sygnalizuję, że nie jest to porada ani doradztwo finansowe czy też inwestycyjne. Ja odpowiadam na podstawie tego, co mi wyjdzie w kartach. Zatem, czy będzie powyżej, czy kurs Bitcoina w dniu 13 września 2022 roku o godzinie 18 będzie powyżej 23 tysięcy dolarów czy poniżej? Dobrze, czy będzie powyżej? Czy będzie powyżej 23 tysięcy dolarów? Czy poniżej? No, według kart powyżej. Według kart powyżej mam naprawdę bardzo fajne karty. Generalnie mamy dwójkę kielichów, to jest karta zwycięstwa, to jest karta sukcesu, radości, spełnienia marzeń, także zdecydowanie tak. Natomiast po kolei, co jest ta królowa denarów? Królowa denarów mówi o inwestowaniu, to jest kobieta sukcesu, tak? Mówi o takiej stabilności, stabilizacji, o poczuciu bezpieczeństwa. To jest po prostu człowiek sukcesu, tak? Z pieniędzmi, z kompetencjami, ze wszystkim, czego jakby potrzeba. Co jest karta cesarza? Karta cesarza mówi o jakimś człowieku takim władczym, decyzyjnym, tak? Czyli on tu będzie w negatywie. Może być w negatywie taki człowiek, czyli albo zniechęcać, tak, gdzieś tam demotywować, może w jakiś sposób, może gdzieś tam negatywnie wpływać na opinię, tak, o tym, że będzie na przykład powyżej ten kurs 23 tysięcy dolarów, także tutaj jakieś i też takie zapędy władcze, tak, mogą gdzieś tam przehamować ten sukces i być no takie przeszkadzające. Natomiast karta Rada Dziesiątka denarów to jest najlepsza karta, jaka w ogóle wychodzi mi w kwestiach zawodowo-finansowych. Ona mówi o bardzo dużych korzyściach materialnych, również o przedłużaniu rodu, o budowaniu trwałych struktur na zawsze, a przynajmniej na lata. Mówi o sukcesie, o samozadowoleniu, o satysfakcji, także naprawdę fajna energia. Jedyne co, to tutaj piątka denarów, dwójka kielichów. Piątka denarów może mówić o jakichś stanach takich ogólnie szeroko pojętej biedy, ale takiej bardziej emocjonalnej, tak, czyli demotywacji, która może gdzieś tam się tutaj pojawiać. Także należałoby to absolutnie no, pohamować, tak? Absolutnie to ograniczyć, pohamować w miarę możliwości, bo dwójka kielichów już za chwilę po prostu będzie tak, zwycięstwo, sukces, pierwsze miejsce, najwyższe noty, tak? Wszystko, co jest najfajniejsze, spełnienie marzeń, miłość, no generalnie super, super energia. Tylko pohamować należy, z jakiegoś powodu mogą się pojawić jakieś braki, jakieś niedosyty, mogą to być też niedobory jakichś informacji, niewłaściwe informacje, mogą to być jakieś braki w ogóle komunikacji, tak? Natomiast no, dziesiątka denarów jest, dwójka kielichów jest, królowa denarów jest, także naprawdę bez wątpienia według kart powyżej 23 tysięcy dolarów. Jeśli zaś chodzi o to, czy Poniżej 23 tysięcy dolarów. To jest ta karta diabła. No, karta diabła to nie jest dobra karta, ona mówi o namiętnościach szeroko pojętych, tak, o takim poczuciu pustki, poczuciu bycia jak w klatce, o smutku, o zadiableniach, tak, o nałogach, uzależnieniach, że tutaj nie wygląda to dobrze. Co jest na szóstka denarów, no jakby szansa wykorzystana nie będzie, tak, jeżeli chodzi o te opcje, także gdzieś tam te pieniądze, no nie będą, no po prostu tych pieniędzy nie będzie, tak, dosłownie. No i karta rada to jest as kielichów, czyli gdzieś tam no, nowe początki, nowe możliwości, ale jednak król buław, siódemka kielichów, tak, czyli gdzieś tam mężczyzna taki energiczny, temperamentny, tutaj może, że tak powiem, maczać palce, tak, w tym wszystkim, no i siódemka kielichów, jakieś takie iluzoryczność, tak, życie w świecie marzeń, z głową w chmurach, to też jest zakładanie czegoś na zapas, tak. Siódemka kielichów również mówi o różnego rodzaju nałogach, tak, uzależnieniach, ale no przede wszystkim zakładanie czegoś na zapas, tak, także tutaj mamy dużo i taka, no, pozory, tak, gra pozorów, także tutaj to nie wygląda dobrze, zaś zdecydowanie powyżej 23 tysięcy dolarów wygląda ta opcja świetnie. Dziesiątka denarów jest, dwójka kielichów również, także no, według kart mamy tutaj zwycięstwo, czyli kurs Bitcoina w dniu 13 września 2022 roku o godzinie 18 będzie według kart powyżej 23 tysięcy dolarów. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie, trzymam kciuki za wszystkich, życzę powodzenia, do usłyszenia, do zobaczenia.